I klacze ruszyły. Oj, nierówny start. Została troszkę Aurora, nie najlepiej Surma oraz Firuna. Na prowadzeniu w tej chwili jest Cerwinka. Cerwinka przed Bernadettą, na trzecim miejscu Ela Rosa. tysiąc czterysta metrów do celownika. Stawka się teraz rozciągnęła. Cerwinka, ale wstrzymywana. Druga jest Bernadetta, dalej Ela Rosa z Madeleine, Firuna, Surma na ostatnim miejscu, ale krótko blisko Aurora. Za chwilę będzie tysiąc dwieście metrów do celownika. Poprawiła jeszcze Cerwinka. Druga wciąż jest Bernadetta. Teraz na trzecie miejsce dostała się Firuna, ale polem już po zewnętrznej części toru poprawia e, Surma. Nieźle także ruszyła się Madeleine. Ostatnia w tej chwili jest Aurora. Klacze wchodzą w zakręt. Teraz do prowadzącej Cerwinki doszła Bernadetta. Dobrze galopuje też Firuna. Po zewnętrznej części próbuje wyjść na prowadzenie Surma. No teraz stawka się bardzo mocno zgrupowała. Praktycznie trzy klacze teraz na prowadzeniu. Cerwinka, Bernadetta i bardzo szeroko na pole wychodzi Surma. sześćset metrów do celownika. Te trzy klacze na prowadzeniu, ale pozostałe też nie są daleko. Polem rozpędza się Madeleine. Dostała się tutaj między konie także Ela Rosa. Rozpędza się z ostatniego miejsca i ładnie także finiszuje Aurora. Bernadetta chyba w tej chwili jest pierwsza, ale jej przewaga jest minimalna. Bernadetta jest na prowadzeniu. Przy kanacie idzie Aurora, ale troszkę jeździec z nią musi walczyć. Aurora i Bernadetta. Polem rozpędza się Madeleine. I w walce Aurora wygrywa tą gonitwę. Druga jest chyba Madeleine, na trzecim miejscu Bernadetta, czwarta Firuna i pozostała ostatnia Cerwinka.